Witajcie w pierwszym odcinku naszej nowej serii Jak zacząć latać dronem F P V w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w której pokażemy Wam krok po kroku, jak rozpocząć swoją przygodę z lataniem z perspektywy pierwszej osoby. Pokażemy Wam, jak zacząć, na jakie elementy warto zwrócić uwagę, czym się kierować przy doborze sprzętu, a także jak bezpiecznie rozpocząć swoją przygodę z dronami F P V. Przygotujcie się na wstęp do świata, gdzie to Wy jesteście w centrum akcji, gotowi do poznawania świata z nowej perspektywy. Ja jestem Konrad i witam Was na kanale F P V. Czym jest F P V? Jest to skrót od słów First Person View, tłumacząc na polski widok z pierwszej osoby. W przypadku dronów F P V jest to sposób latania, w którym pilot doświadcza lotu w taki sam sposób, jakby był tym dronem. Taki efekt zawdzięczamy transmisji wideo o niskim opóźnieniu, gdzie kamera zamontowana na przodzie naszego drona rejestruje obraz, następnie przekazuje go do specjalnego nadajnika, który za pomocą fal radiowych przesyła obraz do gogli, które mamy na naszej twarzy. Dzięki temu czujemy się, jakbyśmy właśnie siedzieli na dronie. Dzięki temu imersyjność lotu stoi na bardzo wysokim poziomie. Na początku możemy nawet odczuwać takie same problemy i dyskomfort, jak na przykład założenie okularów trzy D, które korzystamy w kinie, czy systemu V R. Nie mamy jednak tutaj widoku trzy D, ale nadal odczuwanie obrazu bezpośrednio przed naszymi gałkami ocznymi i izolacja od, od otaczającego nas świata powoduje, że pierwszy lot może nas przyprawić o nudności. Mając krótką definicję F P V za sobą, zastanówmy się, czym drony F P V różnią się od dostępnych już konstrukcji na rynku w popularnych sklepach z elektroniką. Takim przykładem może być D J I Mavic Air dwa. Mimo że te konstrukcje są do siebie bardzo podobne, to jednak różni je bardzo wiele. Przede wszystkim styl latania. Drony F P V zostały stworzone, by latać z bardzo dużą prędkością, nawet do dwustu kilometrów na godzinę, gdzie drony ze sklepów potrafią latać do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a ich styl latania to przede wszystkim latanie od lewej do prawej, do przodu, do tyłu, W po-, sposób bardzo kontrolowany i wspierany przez szereg czujników, które na tym dronie się znajdują. Dzięki temu możemy taki dron wznieść w powietrze i on automatycznie utrzyma za nas pozycję. W dronach F P V jest zupełnie inaczej. To my wpływamy, w jaki sposób dron się zachowa w powietrzu i jedynym czujnikiem, który tak naprawdę może nas wesprzeć, to G P S, który może nam poglądowo pokazać pozycję oraz prędkość naszego drona. Kolejną ważną różnicą jest kamera. W dronach F P V służy wyłącznie do podglądu, w jaki sposób latamy. To właśnie z niej obraz jest przesyłany do naszych gogli i dzięki temu wiemy, w którą stronę skręcić i jak w ogóle sterować dronem. W takich dronach kamera często jest zamontowana na trzyosiowym gimbalu, dzięki czemu możemy kontrolować nie tylko pozycję drona, ale także samej kamery. Dodatkowo wszystkie wahania drona, czy to od wiatru, czy od samego przemieszczania, obraz z kamery jest stabilny i nie potrzebujemy dodatkowego postprocesingu, żeby to nagranie wystabilizować. W przypadku dronów F P V, aby nagrać film wysokiej jakości, na przykład cztery K, musimy zamontować dodatkową kamerę, taką jak GoPro czy D J I Action. W przypadku większych konstrukcji piloci są nawet w stanie założyć kamery, które stosuje się szeroko w branży filmowej. Kolejną różnicą, o której już częściowo wspomniałem, są czujniki. W przypadku dronów F P V czujniki zamontowane na dronie służą wyłącznie do tego, by dron poprawnie latał. Stosuje się takie czujniki jak żyroskop czy akcelerometr, które są stosowane do poprawnego działania samego drona. W przypadku drugiej kategorii, oprócz wcześniej wspomnianych, stosuje się takie czujniki jak na przykład lidar. Pozwala nam to na uniknięcie przeszkody, a także na automatyczne lądowanie. Montuje się również G P S a, który nie służy wyłącznie do odczytu prędkości czy koordynatów, w których znajduje się nasz dron, ale także pozwala nam na automatyczny powrót do domu, kiedy nasza bateria jest na wyczerpaniu lub stracimy sygnał. Jedną z różnic, która w szczególności dziwi pilotów posiadających już takiego drona, jest czas pracy. Takie drony potrafią latać nawet do trzydziestu minut, dzięki czemu za pomocą wyłącznie trzech baterii możemy mieć półtorej godziny wspaniałej zabawy. W przypadku dronów F P V czas trwania lotu oscyluje między trzema a pięcioma minutami. W przeciwieństwie do dronów zakupionych w sklepie, drony F P V to przede wszystkim konstrukcje własnej budowy. To my decydujemy, z jakich komponentów go zbudujemy, jakie parametry ma spełniać i w jaki sposób ma latać. Na rynku mamy również dostępne gotowe konstrukcje, tak więc nie bójcie się, nie musicie swojego pierwszego drona budować. Choć polecam. Różnica między nimi jest taka, że te drony po prostu też są budowane, ale przez ludzi w fabryce. Ostatnią z kluczowych różnic jest imersyjność. W przypadku dronów F P V, tak jak wcześniej wspomniałem, obraz kamery jest wyświetlany w goglach, które mamy bezpośrednio na swojej twarzy. W przypadku dronów pokroju D J I obraz wyświetlany jest na ekranie telefonu. Jest on podłączony do naszej aparatury, która jest w stanie odebrać sygnał z drona, a następnie przekazać go do dedykowanej aplikacji. W takim razie, co dają nam drony F P V? Przede wszystkim są to wspaniałe konstrukcje do ścigania się. Wyścigi dronów F P V stały się bardzo popularną dyscypliną w ostatnim czasie, gdzie w samej Polsce posiadamy kilka lig, w ramach których piloci z całego kraju rywalizują o miano najszybszego. Mamy różne klasy, od dronów większych po małe drony, którymi możemy latać po domu. Tutaj przede wszystkim wygrywa chęć rywalizacji i dostarczania sobie ogromnej dawki adrenaliny. To także możliwość sprawdzenia swoich umiejętności w zestawieniu z innymi uczestnikami. Kolejnym zastosowaniem jest filmowanie. Przez możliwość budowania własnych konstrukcji wyłącznie ogranicza nas wyobraźnia oraz oczywiście możliwości sprzętu dostępnego na rynku. Dzięki temu piloci zaczęli budować coraz większe konstrukcje, które pozwalają na dźwignięcie nawet takich kamer, które stosuje się na co dzień na planie filmowym. Dzięki temu możemy uzyskać nadal dynamiczne ujęcie, ale w bardzo dobrej jakości. Kolejnym zastosowaniem jest po prostu eksploracja. Za pomocą dronów F P V możemy wlecieć w miejsca, do których nie mieliśmy możliwości do tej pory wejść. Dzięki temu możemy uchwycić wspaniałe pasmo gór, przelecieć na wskroś lasu, czy także przelecieć się nad taflą jeziora. Pozwala to nam przede wszystkim na doświadczanie i oglądanie świata z zupełnie innej perspektywy, w szczególności gdzie imersyjność jest bardzo wysoka. Również za pomocą kamery, którą nagramy wysokiej jakości nagranie, możemy mieć wspaniałe ujęcie i pamiątkę z wakacji. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym wspomnieć w tej sekcji, jest społeczność. Od lat w Polsce istnieje bardzo rozbudowane community, gdzie ludzie wspierają się, wymieniają doświadczeniami, a także pomagają sobie nawzajem, gdy nasz dron nie chce latać. Jedną z takich społeczności jest nasz serwer Discord M R C, na który Was serdecznie zapraszam.
Tutaj uzyskacie pomoc w Waszym problemie, będziecie mogli wymienić się doświadczeniami, a na koniec pochwalić się Waszymi osiągnięciami na kanale Wasze Filmy. W takim razie, co muszę zrobić, by rozpocząć swoją przygodę z dronami F P V w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Przede wszystkim musimy rozpocząć naukę latania i to niekoniecznie na fizycznym dronie. W kolejnych odcinkach serii pokażemy Wam, jak rozpocząć naukę z wykorzystaniem symulatora. Opowiemy troszeczkę o słownictwie, które panuje w świecie F P V i które pozwoli Wam lepiej poruszać się w społeczności, a także przedstawimy Wam anatomię całego drona. Na sam koniec opowiemy Wam troszeczkę o aspektach prawnych, jakie obowiązują w Polsce, a także jak bezpiecznie rozpocząć swój pierwszy F P V w przestrzeni powietrznej. Jeśli nie chcecie ominąć żadnego odcinka naszej serii, a także innych filmów, które będą pojawiać się na kanale, serdecznie zapraszamy Was do subskrypcji kanału oraz zostawienia dzwoneczka. Jeśli ten materiał Wam się podobał, zostawcie lajka, a także komentarz, co chcielibyście jeszcze zawrzeć w kolejnych odcinkach tej serii. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo za dobrnięcie do końca tego materiału i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!